Cześć, tu Motki dwa. Witajcie na targach Fotorekwizyty. Bardzo się cieszę, że oglądacie ten film. Bardzo się cieszę, że wpadliście na targi online'owe. To jest bardzo duża dla nas wartość. Zapraszam do obejrzenia mojego stanowiska. Myślę, że się Wam bardzo spodoba. Motki dwa to przede wszystkim kocyki czesankowe do sesji noworodkowych. Zobaczcie, jakie bajeczne kolory dla Was przygotowaliśmy. To jest nowość cappuccino, najnowszy trend do sesji boho, idealny. Ciągle modny burgund, zieleń trawiasta, idealna do sesji wielkanocnych, do sesji wiosennych. Myślę, że latem też się przyda. Musztarda ciągle modna, od kilku lat musztarda jest na topie, w zasadzie o każdej porze roku. Nowość, kolejna nowość, niebieski melanżowy, cudowny miks kolorów. Tutaj mamy i ciemny niebieski, i troszeczkę turkusu, i jasno niebieski. Myślę, że będzie idealny do różnych stylizacji. Niebieski jak chmurka tak naprawdę, czyli można z niego zrobić stylizację nie tylko chłopięcą, ale też i dla dziewczynek. O, tu mamy drugi niebieski. No i beż, słuchajcie, beż to jest hit, beż powrócił, bo był już, już u nas, mieliśmy go w Warszawie, natomiast e, przez chwileczkę przerzuciliśmy się na cappuccino, ale widz-, widzimy, że jest ogromne zainteresowanie beżem. Sesje boho po prostu non-stop są na topie, więc beż, beż wrócił i beż z nami zostanie. I teraz na targach Fotorekwizyty będziecie mogli kupić o, piętnaście tych kocyków. Zapraszam. Oprócz kocyków czesankowych Motki dwa przygotowało też kolorową miutę. Myślę, że kolory Wam się spodobają. Oczywiście są możliwe e, komplety razem z kocyki, kocykami czesankowymi i z chmurkami. Możecie więcej zobaczyć w galerii na stronie Motki dwa. E, tam są już zestawy kolorystyczne. Myślę, że się Wam to spodoba. Witajcie na moim drugim stanowisku. Tym razem jesteśmy wśród bieli. E, kolory pudrowe, kocyki czesankowe, oczywiście hit jasno-niebieski kocyk czesankowy, różowy pudrowy, szary melanżowy, brzoskwiniowy. Do wszystkiego, wszystkich tych kolorów e, oczywiście Mapsiuty nam dołącza takie malutkie, słodkie misie. A oprócz samych kocyków mamy w ofercie też chmurki. Zobaczcie, to są kolory idealnie dobrane do tych kocyków czesankowych. Chmurki zrobione są z wełny czesankowej. Ona jest farbowana na wiele kolorów. Oczywiście ręcznie. Zobaczcie, nigdy nie jest ten kolor jednolity. Chmurki są wielokolorowe, podobnie niebieska. Niebieska na, na końcówkach ma troszeczkę ciemniejsze zabarwienie. E, biała klasyczna, ale tak naprawdę jesteśmy w stanie zrobić wszystkie kolory. Myślę, że takie komplety bardzo Wam się spodobają i Wasze stylizacje będą wiosenne, letnie. Ach, już się nie mogę ich doczekać.
Dzięki wielkie, że dotrwaliście do końca. Motki dwa są do Waszej dyspozycji na Facebooku. Piszcie do mnie wiadomości prywatne, na wszystkie odpowiem. A teraz zapraszam do obejrzenia kolejnych wystawców.